O ja!
Hej wszystkim, tu Deloper i MaryKateAn. Sorry. Hej wszystkim, tu Deloper i...
MaryKateAn.
Właśnie zaczynamy kolejny piękny dzień, jest godzina trzynasta pięćdziesiąt trzy i jedziemy
Wcale nie zaczęliśmy dnia. Znaczy, zaczęliśmy dzień wcześniej.
do zoo. Do zoo w Opolu.
Byliśmy przed chwilą w urzędzie miasta i deweloper odebrał swój nowy dowód. Ja miałam nowy dowód w zeszłym roku, więc też już mam taki ładny. Miłe uczucie, kiedy zmieniasz zdjęcie na dowodzie z tego, yy, które miałeś w wieku osiemnastu lat. Znaczy, przynajmniej mnie się podobało, bo mi się nie podobało tamte zdjęcie. A nowe jest całkiem spoko.
No, u mnie tak samo.
Mm.
Dużo lepsze.
No, <laughs> dużo lepsze. No i co, będziemy in touch.
Mary śpi. A ja, a ja jestem na autostradzie i zgadnijcie co?
Serio?
Korki. Korki na autostradzie, to co lubię najbardziej. O, obudziłaś się.
No bo coś gada.
Cześć śpioszku. Po drugiej stronie autostrady też auta stoją i to jeszcze gorzej niż my.
No.
Korek na parę kilometrów tak. Tu mijają trzy gdzieś kilometry, no.
Tak? Oh my gosh.
Przy zjeździe na Opole Południe.
Ładne rzepaki. Tu są martwe robale na szybie i bramki.
Już nie.
O, no dużo lepiej, ale te flaki zostały. No. To się tak łatwo nie spieszę. Okej, jesteśmy już.
Zo.
Kocham tą koszulkę. Też żałuję, że nie wzięłam koszulki z Pikachu. Byśmy pasowali do siebie bardziej. No znaczy dochodzimy do zoo. W ogóle musiałam sobie kreski zmazać, znaczy zetrzeć. Mi się cały make-up rozmazał w samochodzie od tej klimatyzacji. Mi strasznie oczy łzawią.
Co?
No, cały czas mi...
Od klimy? Przecież to było chłodne.
No ale właśnie, cały czas mi oczy płakały. No ogólnie zgubiły się nasze swag okulary. Takie niebieskie, nie wiem gdzie są. Jeśli ktoś widział, dajcie znać. <laughs>
Ktokolwiek widział.
Ale to miga, to irytujące. No, jesteśmy już pod zoo. Zoo Opole. Pluszowe rysie. Ten jest fajny, on jest taki mięciutki, ale to jest karakal. On ma długi ogonek i w ogóle nie ma plam, plamek.
Mam krótki ogonek.
Kupiliśmy zakupy, baliśmy się, że zamkną nam sklep. Zacznę od najmniejszych rzeczy. E, kupiliśmy dwa magnesy znowu.
Na lodówkę.
<laughs> Na lodówkę oczywiście. Jeden to jest taki ryś.
trzy D głęboki.
No nie wiem czy... O, patrz, on się rusza jakby.
Tak?
No, tak mi się wydaje. No nie wiem, na kamerze wygląda, jakby się ruszał. Naprawdę wygląda, jakby się nie ruszał, tylko ja po prostu jakby był taki głęboki. I taki magnes bardziej ceramiczny. Też głowa rysia. No, rysiu. Tak, moja kolekcja rysi się powiększa. No i <laughs> najważniejsze.
<laughs>
O, nowy pluszowy ryś! On jest taki słodki. Chociaż kiedyś był tu taki większy ryś, który mi się mega podobał. Jednakże wtedy go nie wzięliśmy. E, no, ale ten też jest ładny. Jeszcze był bardzo ładny karakel, ale myślę o nim, ale zostanę może jednak przy rysiach w ciapki. No jest mega słodki, uwolniliśmy już go z metki. Będziemy z nim chodzić na spacer. <laughs> No ładny jest.
No słodki.
Można mieć obsesję na punkcie rysi? Można. No ja mam. No fajnie.
Taką białą brodę.
No to jest smutne, że ludzie mają tak mało rzeczy z rysiami. No, koty, psy, wszystko jest, a rysie tak ma, lwy, no inne dzikie koty. Czemu rysi jest tak mało? Wczoraj na Krupówkach pytamy pani, czy są jakieś pluszowe rysie. On tak, on tak, rysie? Nie. <laughs> Nie rozumiem. Nie można rysi lubić? Chciejmy więcej rysi. Fajnie o tej porze mało ludzi. Powiem wam, że o tej porze jest większa nadzieja, że koty się dzikie obudzą jakieś. Na przykład rysie! No dobra. O patrz, to idealne dla mnie i dla ciebie. <laughs> Wow, puma! Oh my gosh! Patrzcie, jak blisko! <gasps> O ja! O wow! Jaka ładna! Jaka słodka!
Mhm.
Jaka ona jest piękna! O ja cię! Jaka ona jest piękna! Ale zachowuje się jak moje koty. Ten sposób poruszania się. To jak patrzy, jak chodzi. No, cudowna. Jest cudowna. Wow. Tutaj śpi jaguar.
Ale ma wielkie łapki.
Jaki piękny, ale ta puma to mnie rozwaliła, ona była cudowna.
Szkoda, że nie była czarna.
Nie, piękna była. Ale śpi sobie ogonkiem. One to jakby, nie wiem, jak mgiełka leży na ziemi, to tak, takie same ruchy mają wszystko. Mam nadzieję, że uda mi się ten film zrobić tysiąc osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt klatek. Siedzi pod jakąś lampą chyba, co grzeje.
Gibon je sobie stopami.
Opala się.
No ogólnie jesteśmy w takim pawilonie z małpkami. Kiedyś tu widzieliśmy, jest bardzo bliska goryla. Ale dzisiaj nie widzę goryli, może są na dworze. Wari rudy. Śpi. A tu? Tu są te lemurki z tymi ogonami. Mają jakiś chyba czas iskania. Pantera śnieżna. Patrzcie, jaki ma ogon.
No, gruby i długi.
No, czy to nie jest piękne?
Dłuższy od nóg.
Czemu idziesz tak szybko? O, jaka piękna. Wow, widzisz ten ogon? To jest po prostu cudne. O, biedny panterek, wypuścimy go?
<laughs> Okej.
Ja przetnę te kraty.
Okay. Zjadł jeszcze.
Siedzi. Serwal, ale nie jest zbyt zainteresowany patrzeniem w tę stronę. Gepardy.
Ale chude to.
Dwa tam są.
Wygłodniałe. To jest dziewczyna, kobieta.
Skąd wiesz?
Nie wiem. Tak się rusza kobieta.
Koty się tak ruszają, kobiety. Piękna.
Też duże ogonki. Ale nie takie grube.
Mm, ale nie tak jak pantera śnieżna. One są bardzo szybkie.
No. Myślisz, że one nie wyskoczą stąd?
Myślę, że nie. Idealnie przyjść o tej porze. Mówię wam, już nigdy nie pójdę do Zerenu. Wszystkie koty zaczynają teraz krążyć i to jest super. Mapa zoo. Ej, ja nie wiem, czy ten ryś w stosunku do innych zwierzątek nie jest tak krzywdząco przedstawiony? Jakoś tak karykaturalnie. Nie podoba mi się, że te grafiki są tak różne, jakby rysowało miliard różnych osób. Nie? Jest takie realistyczne, inne są mega kreskówkowe.
No, w sumie.
Tak, nie wiem. Na przykład jak porównasz tą grafikę trzydzieści pięć tego śnieżnej pantery i tej żyrafy tutaj.
Kota.
One w ogóle nie pasują. No nieważne. Zboczenia zawodowe. Tu jest sowa. Ona patrzy w moją stronę. A nie, teraz patrzy na dewelopera? Nie.
Teraz na mnie.
No nie wiem na kogo, ale przechodziliśmy, to tak obracała głowę. Creepy, creepy, creepy. Spójrzcie, jakie wielkie pelikany. Nie, one normalnie mają barwę chyba białą piór. Flamingi chyba tak samo, ale jakoś ze względu na to, co jedzą, jakoś na te ryby, tfu, to im się barwią na różową. Coś takiego było kiedyś. Ten tu płynie. Przed chwilą któryś rozłożył, rozłożył skrzydła tak na maksa i to super wyglądało. No są w takim domku teraz. Chyba są tutaj zamknięte? Nie, tam mają jakieś przejście. Myją się, naczyszczą.
Ten ma śmiesznego przyznanie?
Taki szalony trochę. Może zobaczymy też flamingi.
Fla flamingi.
Lubię flamingi, bo są różowe, puchate i mają długie nogi.
Fla flamingi.
No i kojarzą mi się z moimi domkami w Simsach. Jestem przy rysiach, ale rysie mnie nie lubią. On tam w domku siedzi. Szczerze to nie sądzę, żeby było coś widać na nagraniu. Nie mogłoby tak pochodzić tu.
Chodź.
Znalazłam rysiaczka.
Śpi tutaj. Ładny widok mamy, ale no... Chciałam zobaczyć rysie w ruchu. Sobie śpię. Chyba rysie wstają później niż inne koty.
Śpiochy tak jak ty.
I ty. No patrz na te łapy. Obudził się i dał głowę w inną stronę. No a czyż on nie ma pięknej główki?
Z profilu masz.
No. Ale on jest piękny. On jest tak piękny. Są flamingi, ale pozamykane w jednym stawku, że tak powiem. Strasznie się drą. Kłócą się chyba, nie?
Może.
Tamte, patrz. Biją się. Te się biją. Te się nastraszyły i się biją. Ta szarańcza tutaj ma własny tablet. To jest disgusting, disgusting, disgusting. Bleh. Bardzo się odbije, ale to są żako. Kurde. No, mm. O! Teraz widać, dobra. Żako. Fajna.
Żako. Po polsku żako, po czesku papeusek sedi, po angielsku grey parrot, po niemiecku grau Papagei.
Mhm.
Skąd te żako się wziął?
Nie wiem. Lamcia!
Moczy nogi.
Kąpię się. No ale ładna jest. Tam coś stoi tył dużego.
Tam stoi z tyłu, no.
To jest też lama?
Tak.
Jest taka wielka. To jest ładniejsza. Księżniczka. Patrz, jakie ma uszka śliczne.
Jest bardziej fit.
Bardziej widać. Lama, lama, lama. O, tutaj jaguar. Ten co wcześniej, z innej strony. Ale on ma takie duże ten na brzuszku.
Od brzuszka. Duże kropki?
No, myślałam, że mógłby wstać, no ale nie. O, tam też obok jest ocelot, ale nie zechciał wyjść. Ale niebieskie żabki. Wow, a tutaj są takie żółte. Pewnie są jadowite. Ale te niebieskie są cudne. Mega mi się podobają. Wilki sobie śpią. Ten chyba lubi spać w tym miejscu. Specjalnie przeszliśmy jeszcze raz obok rysi. Mieliśmy nadzieję, że się obudzą czy coś, ale śpi dokładnie tak samo jak wcześniej. Więc chyba będziemy już iść na jakiś, na jakąś obiadokolację. My i Ryś jesteśmy już w samochodzie. Jedziemy sobie teraz na naleśniki do Manekina. To jest pełna nazwa?
Chyba tak.
Byliśmy tam w zeszłym roku na naleśnikach i były bardzo smaczne, więc dzisiaj sobie też tam jedziemy na obiad. Nareszcie jedzonko.
A masz tego sosu dużo. Ja mam pomidorowy. Wracamy do domu. Jesteśmy najedzeni.
Napici.
Mamy, tak, mamy kawę, mam smoothie. Na drogę z makaron. Troszkę się um, spochmurniało. Albo to było tak cały czas.
Spowolniało?
Jest też taka opcja. Odpakowywanie paczek z moim kotem. Przecież cała tam siedziała. No. Jesteśmy już w domu. Ty jesteś cała teraz w jakiś... Iś. No i teraz druga. Druga. Tak. Świetny pomysł, dziewczęta. Próbujemy właśnie ogrywać Mario Kart w trybie tym stołowym. Tylko z tymi połówkami Joy-Conów. E, trochę mało widać na tym ekranie, ale teraz siedzimy bliżej. Ale sa- na samym tym gra się całkiem spoko nawet. Nie?
Tak.
No także my sobie jeszcze siedzimy i gramy, koty chodzą tutaj dookoła i szaleją. Ogólnie w tym vlogu to by było już wszystko. Mamy nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, migiełkami oczy z łazienki. Pewnie żąda wody z kranu. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki. Pa!